Uwaga, kolejna tajna technika strzelecka. Jak iść, strzelać i trafiać. Czy koniecznie trzeba wykonywać chód misia jogi rodem z filmów z lat 90. o komandosach? Totalnie nie trzeba tego robić. I zdradzę Wam dzisiaj tajemnicę. Jest to tajemnica, której nie powinienem zdradzać, ponieważ wystarczy połączyć tutaj dwa elementy. Chodzenie, takie normalnie, jak idziemy do sklepu. Szybsze, wolniejsze, mniej płynne, bardziej płynne, zależne od terenu, jaki mamy przed sobą. No i strzelanie. Szybsze, wolniejsze, w zależności od tego, jak umiemy. I co ciekawe, można chodzić do tyłu, można chodzić do przodu. Nie trzeba robić jakichś dziwnych ruchów. Można chodzić w bok. Niezwykle proste, tak? Wystarczy chodzić i strzelać. A jak się tego najlepiej nauczyć? Trzeba chodzić i strzelać. To cała tajemnica. Trzeba kupić sobie amunicję, wziąć pistolet, chodzić i strzelać. I z czasem się tego nauczymy. Natomiast jeżeli miałbym dać komuś wskazówkę, jak chodzić i strzelać, to powiedziałbym, że lepiej jest robić długie kroki niż malutkie, krótkie, gdzie cały czas pistolet nam lata. I między bajki możemy włożyć sobie to, że chodzimy jakoś specjalnie i pistolet się nie rusza. Nie, pistolet się będzie ruszał cały czas i to tempo nie będzie idealnie również. Będziemy chodzić i oddawać strzał jak miś jogi. Nie wyobrażam sobie tego, być może na płaskiej, idealnie strzelnicy w idealnych warunkach ok, ale na takiej, gdzie jest troszeczkę trawy, troszeczkę pofalowany teren, to polecam normalnie chodzić, strzelać. Nie będzie idealnego tempa, ale dalej da się. Jakby ktoś chciał pochodzić i postrzelać, to zapraszam na treningi strzeleckie, które odbywają się co niedzielę, gdzie między innymi chodzimy i strzelamy. Trzymajcie się, narka!